Witajcie na moim kanale. MotoryzacjaJestFajna. W dzisiejszym dniu chciałem Wam zaprezentować samochód, który użytkuję na co dzień, a jest nim Peugeot trzysta osiem pierwszej generacji z dwa tysiące ósmego roku. Jako że użytkuję ten samochód od czterech lat, myślę, że jestem w stanie Wam powiedzieć, yy, sporo o tym samochodzie, jak się nim jeździ, jakie ma silniki, wersje nadwoziowe, yy, ogólnie jak się sprawuje, awaryjność, yy, miejsce w środku, wykończenie, zarówno ile miejsca jest na przednich fotelach, miejsce na tylnych fotelach oraz pojemność bagażnika. Peugeot trzysta osiem jest następcą modelu trzysta siedem, który chodził, uchodził za dość awaryjny z uwagi na słabą elektronikę, która była wrażliwa na wilgoć. Yy, Głównym jego mankamentem było to, że elektroniczny układ wspomagania kierownicy yy, był wrażliwy na wilgoć. Było głośno o tym, że Peugeoty się paliły. Peugeot dołożył wszelkich starań do produkcji tego modelu, aby nie powtórzyć plagi błędów, które były w poprzednim. Poprawiła się jakość materiałów, jakość elektroniki. trzysta osiem jest kilka centymetrów dłuższa i kilka centymetrów szersza. Ta wersja nadwoziowa mierzy cztery metry dwadzieścia siedem centymetrów, a rozstaw osi ma dwa tysiące sześćset milimetrów. Możliwe, że z uwagi na to, że trzysta osiem jest wyprodukowana na tej samej platformie co trzysta siedem, czyli P F dwa platform od P S A, to można powiedzieć, że to jest gruby lifting trzysta siedem. A co się zmieniło? Zmieniło się tak, są na pewno większe troszkę lampy, które wchodzą, yy, bardziej na błotnik, są jakieś dodatkowe przetłoczenia na drzwiach, yy, oraz lampy przednie, które bardzo bardziej wchodzą na błotnik. Są trochę większe. Stał, przód ogólnie stał się dużo bardziej masywniejszy.
Peugeot trzysta osiem zadebiutował w dwa tysiące siódmym roku na targach, na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie. Był hasła, takie slogany reklamowe to był innowacyjny design. I faktycznie na szesnaście lat temu pokazane po raz pierwszy, sylwetka była dość nowocześnie rysowana. Mało tego, może podobać się nawet dziś. Dodatkowo śmiem stwierdzić, że jak po, przestawiając, yy, koło siebie, postawiając koło siebie lub porównując model trzysta osiem pierwszej generacji z drugą generacją, yy, zwłaszcza tą pierwszą generację po liftingu, to wydaje mi się i myślę, że też się ze mną zgodzicie, że pierwsza generacja po liftingu wygląda nowocześniej niż druga generacja trzysta osiem. trzysta osiem drugiej generacji została taka łagodzona, czyli taka wynudzona, ugolfiona. Prezentowana wersja nadwoziowa to wersja pięciodrzwiowy hatchback. Były jeszcze wersje trzydrzwiowe, to są bardzo rzadkie samochody, ym, oraz wersje kombi kom i kombi, y, z dopiskiem S W. Czym się różniły kombi od, y, kombi S W? To tym, że w S W były dodatkowe elementy wyposażenia, czyli, y, na przykład dodatkowe dwa siedzenia, y, w bagażniku, czyli można podróżować w siedem osób. Pewnie te dwie osoby w bagażniku to awaryjne są miejsca, to myślę, że tam nawet dorosłe osoby to nie chciałyby tam jeździć. Dodatkowo jeszcze były, mm, one ogólnie były trochę lepiej wyposażone w podstawie i fotele, które, fotele i kanapa tylna została zastąpiona trzema ro-, oddzielnymi fotelami. Dodatkowo jakieś tam stoliczki w tylnych, y, w, w przednich w zasadzie, y, w przednich oparciach siedzeń. Mm, Można spotkać też roletki, y, w tylnych drzwiach.
Peugeot wypuścił jeszcze wersję Coupe Cabrio. Dlatego Coupe Cabrio, bo miał twardy dach. To po zamknięciu dachu wyglądał jak kupejka. Średnio wyglądająca, natomiast ze zdjętym dachem naprawdę wyglądał świetnie.
Miejsca w środku jest naprawdę wystarczająco. Jak na klasę kompakt i rozmiar, y, samochodu, czyli długość cztery dwadzieścia siedem i rozstaw osi nieco ponad dwieście sześćdziesiąt milimetrów, centymetrów, To miejsca myślę, że dla czterech osób jest wystarczająco. Zobaczcie, ile miejsca ma kierowca. Jak jest na miejscu kierowcy? Na miejscu kierowcy miejsca jest dość, jest wystarczająco. Siedzisko nie jest wcale takie krótkie, jest dość, jest wystarczające dla, dla mojego wzrostu. Miejsca na nogi jest. Fotel ma regulację wysokości yy, oraz yy, kąt pochylenia oparcia. No i wiadomo, przód, tył. I to jest więcej regulacji yy, dla miejsca kierowcy nie ma. Pasażer nawet nie ma regulacji wysokości. Ile jest miejsca? Miejsca jest naprawdę, jak dla mnie, wystarczająco. Mam sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i siedzę, zająłem odpowiednią pozycję i nad głową mam nie puszkę od piwa, bym mógł zmieścić. Teraz usiądę sam za sobą. Przypomnę, mam sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Fotel ustawiony jest pode mnie. Także zapraszam do tyłu. Usiadłem sobie z tyłu. Są trzy zagłówki. O. Siedzę sam za sobą i mam tutaj, no już nie puszkę piwa, ale, ale jest nadal wystarczająco dużo miejsca. Miejsce nogi. Nogi się mieszczą tutaj bez problemu pod fotelem. Może nie mam jakichś mega dużych zimowych butów, nie pora na to. Natomiast myślę, że spokojnie mógłbym tutaj podróżować na dłuższej trasie. Wnętrze auta, tak, wyposażone, auto jest wyposażone w takie minimum, które powinno już być chyba w autach w dwudziestym trzecim roku, czyli tak naprawdę mamy tutaj klimatyzację dwustrefową automatyczną. O wspomaganiu czy grzanych lusterkach to już nie ma co wspominać, a jest to. Elektryczne cztery szyby, tak, to, to, to wydaje mi się, że to jest, to już musi być w samochodzie. Dodatkowo Peugeot umieścił w drzwiach ogromną yy, kieszeń. Schowek pasażera, oprócz oświetlenia, może być jeszcze schładzany. Reguluje się to tym pokrętłem. I albo, albo zamykamy, albo otwieramy tak naprawdę. Jeśli chodzi o wnętrze i jakość wykonania, wydaje mi się, że postarał się Peugeot w tym modelu.
I spasowanie tych wszystkich elementów tapicerki, tej deski rozdzielczej jest naprawdę na wysokim poziomie. To tak naprawdę nic nie trzeszczy. W czasie jazdy, oczywiście po złośliwym naciskaniu, to wszystko będzie trzeszczeć. Natomiast w czasie jazdy żadne tutaj yy, świerszcze czy trzaski nie dochodzą z deski rozdzielczej. Jeśli chodzi o kierownicę, kierownica jest prosta, yy, trójramienna, chyba skórzana, szczerze mówiąc to nie wiem. Wygląda, jakby była obszyta skórą, ale nie jestem tego pewny. Yy, w każdym razie trójramienna z znaczkiem yy, Peugeota, za kierownicą, aha, i bez żadnych multimediów. Na kierownicy nic nie ma. Peugeot to stosuje już yy, chyba od dwudziestu lat, że manetki, takie joysticki do, do regulacji, do sterowania radiem znajdują się za kierownicą po prawej stronie, natomiast po lewej stronie jest analogiczna, podobna manetka, podobny joystick, który służy do sterowania tempomatem oraz limiterem prędkości. Deska. Ogólnie deska tutaj jest, yy, to wszystko tutaj, teraz nie, o, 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 to daszek, to jest wszystko mięciutkie. Przyjemne w dotyku, mięciutkie. Regulowany schowek, yy, dwa yy, te cup holdery, czy uchwyty na kubki. No trudno bym to nazwał uchwytem na kubek, bo to jest miejsce na kubek tak naprawdę. Nic, tylko niskie kubki. Jak coś wysokiego, to już schowek przestaje być regulowany. I jak coś wysokiego, to też przeszkadza przy przełączaniu biegów. Zawieszenie, jakie Peugeot zastosował w tym modelu, to jest prosta konstrukcja, czyli belka skrętna z tyłu oraz, mm, kol-, oraz kolumny MacPhersona w przednim zawieszeniu. Jest to najtańsze rozwiązanie, najtańsze w, w utrzymaniu może i, i dość trwałe zawieszenie, ale jednocześnie jest dość komfortowe. W porównaniu do trzysta siódemki, które prawdopodobnie było bardziej komfortowe, ale gorzej się prowadziło. Tutaj natomiast y, Francuzi postarali się o to, żeby komfort został zachowany taki, jak był w trzysta siódemce, natomiast żeby poprawiło się prowadzenie. I prowadzenie jest faktycznie dobre, poprawne. Nie można tego porównać do marki premium Audi, B M W. Układ kierowniczy jest dość precyzyjny, nie jest taki jak z gumy, choć mógłby być lepszy, wiadomo, zawsze mógł być lepszy. No ale to umówmy się, auto jest y, klasy kompakt i klasy mm, nie premium. Jakie silniki Peugeot zastosował w tym modelu? Silniki to są cztery, dwa diesle oraz dwa benzynowe. Benzyna to jest jeden cztery dziewięćdziesiąt pięć koni oraz jeden sześć od stu dwudziestu do nawet dwustu koni. Z tym, że te mocniejsze wersje to są już uturbione T H P. Są to silniki wyprodukowane we współpracy z B M W i niestety nie są to najlepsze silniki. Oprócz tego, że lubią sobie popić olejem, to mają problem z rozciągającym się łańcuchem rozrządu. Jeśli chodzi o diesle, to też są dwa, czyli jeden sześć od dziewięćdziesięciu koni do stu dwunastu koni oraz dwulitrowy od stu trzydziestu sześciu do stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Prezentowana wersja silnikowa to jest jeden sześć dziewięćdziesiąt koni, czyli ta najsłabsza wersja. W mojej ocenie jest to silnik, który najmniej kłopotliwy tak naprawdę. Z trzech powodów. Pierwszy powód to jest sprężarka, która ma stałą geometrię łopatek, czyli jest bardziej wytrzymała na pewno na, mm, niż, niż ta, która ma zmienną geometrię łopatek. Nie ma D P F-u, który potrafi być kłopotliwy, y, zwłaszcza gdzie auto jest użytkowane w mieście. Oraz, y, nie ma tu jeszcze koła dwumasowego, które może nie jest jakoś kłopotliwe, natomiast jest drogie w obsłudze, czyli w, w, w wymianie. O bagażniku bym coś powiedział. Bagażnik? No jest. Nie jest największy w klasie, ale jakiś malutki też nie jest. Jest to trzysta czterdzieści osiem litrów. Trzy średniej wielkości walizki oraz jedna mała zmieści się. Sprawdziłem, weszły. Pod podłogą bagażnika jest, yy, pełnowymiarowe koło zapasowe. Yy, jest oświetlenie bagażnika, ma, są haczyki na zakupy, jakieś siateczki oraz gniazdo dwunastowoltowe.
I po prawej jest jeszcze, są, po lewej i po prawej są jeszcze dwa schowki, jeden zamykany, drugi już nie, taką przegródką tylko. Podświetlenie jest zegarów oraz ta całej deski rozdzielczej, plus podświetlenie jeszcze jest w drzwiach sterowania szyb, w każdych drzwiach, czyli czy to pasażera, czy pasażerów z tyłu, też jest do regulacji szyb podświetlenie. I jest bursztynowe, w takim ładnym kolorze, który nie męczy oczu podczas jazdy nocą. Pokażę Wam jeszcze, gdzie są podstawowe bezpieczniki w Peugeocie i co kryje się pod klapką tych bezpieczników. Bezpieczniki schowane są pod kierownicą z lewej strony kierowcy. Do otwarcia nie wiem, czy posłuży nam... O, posłuży kluczyk od samochodu. Teraz to musimy z zaczepów zwolnić. O, i tam są ukryte podstawowe bezpieczniki. Z ciekawostek może być to, że tu mamy pod, pod tą klapką całą mamy jeszcze jeden schoweczek, w którym są schowane zapasowe podstawowe bezpieczniki. Plus tu ma, mamy jeszcze taką pensetkę, za pomocą której łatwo będzie można wyciągnąć bezpiecznik. Dajcie znać, czy w innych samochodach jest podobnie z tymi bezpiecznikami, czy też jest jakaś yy, malutka pensetka, która pozwoli w łatwy sposób yy, wyjąć bezpiecznik i wymienić. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć o wycieraczkach. Jak wymienić wycieraczki w tym samochodzie? Zobaczcie, jak to zrobić. Jak wiadomo, wielu użytkowników nie korzysta z instrukcji, choć też tego nie czytałem w instrukcji. A chodzi o to, o wycieraczki. Jak wymienić wycieraczki w trzysta ósemce? Problem jest taki, że podnosząc wycieraczkę mamy bardzo mały ruch, który już zahacza tutaj o krawędź maski. Jak, jak wymienić wycieraczki? Sposoby są dwa. Pierwszy z nich, no to, który na początku stosowałem. Kurde, tyle razy już otwierałem tą maskę i zawsze pamiętam, gdzie to jest.
Otwieramy maskę, odchylamy jedną wycieraczkę, odchylamy drugą wycieraczkę, no i mamy dostęp do wycieraczek, aby je wymienić. No ale z uwagi na to, że wycieraczki zazwyczaj wymieniamy wtedy, kiedy jest zimno i mokro i samochody są brudne, no to dostęp do tego no nie jest naj, najwygodniejszy. Łatwo się ubrudzić. Drugi sposób, który ja już teraz stosuję, jest zdecydowanie prostszy. Nie trzeba otwierać maski. A robimy to w ten sposób. Przekręcamy stacyjkę na zapłon, wracamy, można wyjąć kluczyk bądź nie i manetką wycieraczek jeden ruch w dół. Działa. Manetką wycieraczek jeden ruch w dół i wycieraczki ustawiają się w dogodnej pozycji do ich wymiany. No, odchylamy, mamy bliziutko wycieraczkę, jedną, wycieraczka druga, blisko, nie ma problemu. Dodatkowym atutem tego ustawienia jest to, że możemy zimą, yy, gdzieś pod pracą, jak zostawiamy samochód, odchylić po prostu wycieraczki i nam nie przymarzną do szyby. No. Kto z Was o tym wiedział? Podejrzewam, że niewiele osób o tym wiedziało. Autem jeżdżę już, tak jak wspomniałem na wstępie, cztery lata. Ponad cztery lata. Zrobiłem tym samochodem osiemdziesiąt, około osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Mogę Wam powiedzieć o spalaniu tego samochodu. W tej wersji silnikowej, dziewięćdziesiąt koni, przypominam. jeden sześć H D I. Jeśli chodzi o miasto, w mieście dojazdy do pracy, czyli tras codziennie mniej więcej dwadzieścia kilka kilometrów w jedną stronę, jeżdżąc z małej, no, małej mieścinki, ze wsi, tak, ze wsi, do dużego miasta. Wskazania komputera pokazują między cztery osiem pięć jeden, natomiast jeśli sprawdzamy to na dystrybutorze, bo zawsze tankuję do pełna, przeliczam to sobie i wiem tak naprawdę, ile mi spalił, i to wychodzi między pięć i trzy do pięciu i pół litra. I to w zasadzie nieważne, czy to jest zima, czy lato, z uwagi na to, że latem z kolei włączamy klimatyzację, a zimą samochód się dłużej grzeje, wiadomo.
I samochody z reguły zimą więcej palą. Jeśli chodzi o trasę, to zależy od trasy. Trasa, czyli takie można <laughs> powiedzieć drogi powiatowe, y, trzycyfrowe w Polsce, takie do dziewięćdziesięciu stu na godzinę, to faktycznie można zejść poniżej pięciu. Jeśli chodzi o autostrady, no już nie jest tak ładnie, bo, bo <laughs> mi pali o litr więcej na autostradzie, yy, niż w mieście, czyli na autostradzie wychodzi nawet sześć i pół litra, ale przy dynamicznej jeździe, umówmy się, to, to nie jest jakaś spokojna jazda, to bardziej dynamiczna to sześć i pół, tak to w granicach sześć, sześć i jeden. To też nie jest jakimś chyba złym wynikiem. No. Dynamika tego auta. dziewięćdziesiąt koni w mieście daje sobie radę. Jest dość, z uwagi na moment obrotowy dwieście piętnaście niutonometrów osiągany już przy bodajże tysiąc osiemset pięćdziesiąt obrotów, pozwala na takie żwawe poruszanie się po mieście. Do tych siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, osiemdziesiąt. Jeśli chodzi o autostradę, to już nie jest tak dobrze. Osiągnięcie tych au-, prędkości autostradowych to już naprawdę trwa. Widać, że się już silnik męczy. Dodatkowo mam wrażenie, że powyżej trzech tysięcy obrotów, to zwłaszcza na piątym biegu, to samochód przestaje jechać. Nie wiem, czy turbina już nie pompuje, czy jak. Nie wiem. Przebieg tego samochodu jest na, teraz mam dwieście czterdzieści dwa tysiące, więc myślę, że ta turbina nie jest jeszcze jakaś, yy, bardzo zużyta. No ale no nie, nie, nie pompuje. No, nie, nie wiem, jak jest w innych trzysta ósemkach. Także prędkości autostradowe ok, można jechać, jak się rozpędzimy. Długo to trwa, ale się da. Jeśli chodzi o, jak już mówimy o autostradach i długich trasach, to miałem okazję jechać tym autem tysiąc czterysta kilometrów w jedną stronę. Na jeden raz zrobiłem to w granicach tam, nie wiem, około, trochę ponad czternaście godzin. Głównie autostrady. I wtedy właśnie sześć i pół wychodziło. Głównie autostrady. E, to jeśli chodzi o komfort i wygodę, to nie odczułem jakiegoś bólu pleców, y, drętwienia nóg, czy to, że bardzo zmęczony dojechałem do celu. Nie. Da się przejechać, y, tym samochodem taką, taką odległość bez jakiegoś większego zmęczenia, jeśli chodzi o niewygodę, y, fotela, miejsca kierowcy. Nie, naprawdę jest nieźle. Chciałem Wam powiedzieć, dlaczego kupiłem ten samochód. Ogólnie nie chciałem diesla, bo diesel to koszty serwisu, koszty obsługi, co z tego, że mało pali, jak i tak później trzeba wydać na wtryski, na turbiny, dwumasy, D P F-y i tak dalej, i tak dalej.
Kupiłem ten samochód od y, swojego mechanika. Pozdrawiam Cię, Przemek. Byłem kiedyś u niego, taka sytuacja. Powiedział, że ma do sprzedania. Mówię, a weź się, weź się przejdź, weź się przejdź, masz kluczyki, weź, nie, no to weź. No to co, no mówię, a że ja lubię jeździć. Kurka, no dlaczego nie? Skorzystałem z okazji, mówię, przejadę się. Jeszcze mówię, takim nie jechałem, mówię, pojeżdżę, nie? Przejechałem się. Mówię, nie, no mówię, nie, mówię, ale to diesel, no fajnie, mówię, się jedzie, wygodny faktycznie, tutaj dobre wykonanie, mówię, kurde, no fajnie, cicho w środku, jak nawet na diesla, kurde, kulturalny silniczek. Mówię, pasuje, nie? Ale nie, no Przemek, mówię, daj spokój, mówię, to jest ten diesla, nie chcę diesla, bo to dwumasa, tu nie ma dwumasy, co ty gadasz, nie? Nie ma dwumasy, no nie, no ale ten D P F-y, no tutaj też nie ma D P F-u, nie ma? No nie ma. No i tak wyszło, że dwa dni później zadzwoniłem, Przemek, dobra, kupujemy. I co? Cztery dni po kupnie pojechaliśmy w trasę tysiąc dwieście osiemdziesiąt kilometrów, nie, tysiąc dwieście czterdzieści kilometrów w jedną stronę. To tak, co tu zrobiłem w tym samochodzie przy sto osiemdziesiąt tysięcy i ponad już cztery lata? Yy, pierwsze co to były właśnie wymiana tych tarcz hamulcowych z klockami. Po jakimś czasie, całkiem niedawno teraz, yy, nie pamiętam, przy dwustu kilku tysiącach, yy, wymieniłem yy, kolejny raz tarcze i klocki. Rozrząd wymieniłem przy stu osiemdziesięciu jeden tysiącach, a jak go kupiłem, to miałem sto sześćdziesiąt osiem. A no jeszcze po, pochodzenie samochodu, to jest autentyczny polski salon, yy, no i zaufana osoba, no co tu dużo mówić, no, aż szkoda tego nie kupić, bo ciężko kupić auto dobre. Yy, kontynuując, yy, na pewno były drążki, znaczy drążki, te końcówki drążków były wymieniane, była tuleja wahacza wymieniana, yy, były mm, sworznie wymieniane, to na pewno. Yy, osłony termiczne na silniku, takie dwie od góry, tu z przodu, tak, takie są dwie, były też wymieniane. Ostatnio linka hamulca ręcznego i jeszcze była sprężyny. Sprężyny przednie były wymieniane, tak. O, opony ostatnio też. Dobra, opony się zużyły. No i serwis olejowy, filtry, oleje wymieniam co dziesięć, góra dwanaście tysięcy kilometrów. A poprzedni właściciel mówił, że wymieniał olej częściej. Więc chyba też byście kupili ten samochód. To jeśli chodzi o model trzysta osiem, myślę, że to tyle. Zachęcam do obejrzenia kolejnych filmów na moim kanale. MotoryzacjaJestFajna. Jeśli lubicie motoryzację, myślę, że będziecie zaglądać na ten kanał. To dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!